W Stokrotkowej Krainie od rana trwają przygotowania do festynu. Dziś wieczorem na muzycznej scenie wystąpią debiutujące zespoły, z których oceniający wyłonią zwycięzcę. To nie konkurs talentów, tak dopowiem. To festyn koncertowy. Nie liczy się talent, a dobra zabawa. Co roku kraina przemienia się w wielką, otwartą salę muzyczną pod gołym niebem. Mieszkańcy traktują to wydarzenie jak zabawę taneczną. Wszyscy angażują się w przygotowania do niej.
Stoisko z rurkami trawowymi i lemoniadą miodową musi być blisko sceny, by nasi goście nie musieli odchodzić.
Oznajmiła Wanda, koordynatorka zgromadzenia. Nikt lepiej nie przypilnuje, by zostało zrobione na tip-top. Mysz Wanda to profesjonalistka. Mimo drobnych rozmiarów i delikatnego głosu była autorytetem wśród mieszkańców krainy. Zadaniowa, zorganizowana, angażująca się w każde lokalne wydarzenie. Kiedy przygotowania zbliżały się ku końcowi, zespoły dziś występujące zaczęły zbierać się pod sceną. Wielki, ozdobiony stokrotkami podest, na którym rozstawione zostały instrumenty i mikrofon, za niedługo rozbłyśnie w świetle reflektorów. Miejscowe świerszcze w tym roku również postanowiły wystąpić. Czterech muzykantów trawowych ma zagrać dzisiaj swój debiut. Jako że panowie nigdy wcześniej na scenie nie wystąpili, w zespole zaczęły rodzić się pierwsze tremy. Perkusista przy próbie występu gubił swoje palmowe pałeczki. Rączki trzęsły mu się na tyle, że nie mógł w nich nic utrzymać. Po gitarzyście również można było stres mały zauważyć. Nerwowo obracał w ręce kamyczek strunowy.
No cóż, moi kochani, to już nie czas na stres.
Oznajmił wokalista. Festyn rozpocznie się występem Cykad. Zespół składający się z sześciu członków. Ich koncerty uważane są jako jedne z najpopularniejszych pod kątem dźwięku. Cykady mają w głosie moc podobną do dźwięku wybuchających fajerwerków. Ich wystąpienie jeszcze bardziej zestresowało nasze świerszcze. Muzykanci zwątpili w swój talent, bo żaden z nich nie zaśpiewa tak głośno jak cykady. Widzącą to zwątpienie Wanda postanowiła zareagować.
Panowie, a co to za ponure miny? Cykady kończą, jesteście następni.
A musimy tam wychodzić.
Spytał szeptem perkusista.
Przecież i tak nie zagramy lepiej.
Oj, świerszczyki wy moje! Cykady mają to w naturze. A wy przygotowywaliście się dość długo, nieprawda?
No prawda.
Burknęli wspólnie.
Jesteście dobrym zespołem, nie bójcie się ocen i krytyki. To tylko rady, wskazówki. Tak by było lepiej. Nikt nie będzie tu robił konkursu na najgłośniejszy wokal. Zbierajcie się i na scenę.
Pogoniła zespół Wanda. Świerszcze zagrały trzy utwory. Za każdy z nich publiczność nagrodziła ich wielkimi brawami. Scena nie była już miejscem stresu, a polem popisu dla zespołu. Trema minęła, a nasz perkusista nawet podrzucał pałeczkami, by je poobracać i koncertowo przybić w tarczę. Zespół świerszczy wspólnie ogłosił, że najlepszym lekarstwem na tremę jest się jej pozbycie. Kiedy wspólnie robicie coś, co sprawia wam radość, nieistotne jest kilka niezadowolonych min. To nie powód dla zmniejszania pewności siebie. Mieszkańcy krainy bawili się na festynie aż do zmroku. Zespół świerszczy mógł poznać śpiewające cykady i posłuchać cennych uwag z ich występu. Na zakończenie wydarzenia na scenie pojawiła się mysz Wanda, która podziękowała za obecność i świetną zabawę. Zespoły wspólnie stanęły na scenie, a mieszkańcy pożegnali ich brawami. Wanda zapowiedziała, że wszyscy mieszkańcy Stokrotkowej Krainy zaproszeni są na poranne sprzątanie i ciasto trawowe. Zespół świerszczy postanowił posłuchać rad, które przekazały im cykady. Zgodnie postanowili o rozpoczęciu trasy koncertowej. Przyznali rację doświadczonym cykadom. Muzyczni kompani radzili im, by dali się poznać nie tylko swojej krainie. Świat dowie się o zespole, gdy się sobie przedstawią. Marzenia czasem potrzebują pomocy. Trzeba tylko zacząć je spełniać.